Cześć siemanko, dzisiaj sobie otworzymy Gift Box węgiersko-węgierski FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia pięć. Węgierski. Kosztował on w Węgrzech dziewięć tysięcy pięćset forintów, osiem paczek, czterdzieści osiem kart, saszetek, jedna karta klub. Mamy tutaj Ferencváros i dwanaście Limited Edition X X L, także fajny gift boxik. To zabieramy się za otwieranie tego oto fajnego pudełka. Teraz o, tak się to otwiera. Ciekawie. Pyk. Limitka Ferencváros. To ją jakoś wyjmijmy. Albo dobra, niech, niech będzie, niech będzie, nie chce mi się wyjmować. dwanaście limitek dużych, zawiniątko, takie. Ciekawie, bardzo fajnie. I tutaj mamy saszetki. Także wyjmuję. Proszę bardzo. Bardzo fajnie to naprawdę się prezentuje. Lecimy od tych limitek. Logo Ferencváros. Karty naprawdę fajne, takie niebieskie. Podobają mi się. Adama Traore, Marquinhos, Zachariasen, Christopher, Mohamed Ali Ben Abu Fani, kolejny Mohamed, Cibić, tutaj był Makrekis, Christian Ramirez, Ibrahim Cisse, Barnabas Varga i bramkarz Denes Dibusz. Fajne naprawdę karty. No i mamy osiem paczek. Zobaczymy, co tu wpadnie. cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I dobra, lecimy z pierwszą.
Zobaczymy, czy będzie jakiś Golden Baller albo Momentów wpadnie może. Teraz tak, o tutaj mamy karty specjalne. Fans Favorite Marcus Thuram. Fansik. Dalej Fluo, Nunes, Titan, John, Jonathan Tah. Z bazówek Kostic, Kalulu i Tengstedt. Kolejna paczka. Czekajcie chwilę. Dobra. Powróciłem. Bastoni, Diogo Jota, Club World Cup, Walker, Magican i Dier oraz A C Milan. Logo. Dobra, fans Foden, Ganso, Dominator Mohamed Salah i z bazówek Belocion, Thibaut Courtois i Rodrigo. Trubin, Cubarsí. O, świeci się coś na złoto. Może to być Golden Baller, także bardzo fajnie chyba to nawet jest. Magican, McAllister, Fagioli. Będzie Golden chyba Baller. Fans favorite Kylian Mbappe. Pięknie. I uwaga, pyk. Golden Baller, Florian Wirtz. Bardzo ładnie. Mamy Golden Ballera. Pięknie.
Chciałem tutaj ułożyć, ale się nie udało. Dwie fajne karty w jednej paczce. Kapitan z Marsylii. O, spadł Golden Baller. Dalej Rising Star Babadi i karty bazowe Martinelli, Aurujo, Torres i Rice. Trzy paczki do końca. Akanji, Elliot, Dest, Musiala, Fans, L D S, Luka Modric, też bardzo fajna karta. I jeszcze Bernardo Silva na karcie World Cup. Dwie paczki zostały. Florenzi, Moumbagna, Civic, Kapitan Koke. Dalej Fluo, Guerreiro i jeszcze Dominator Saka z Arsenalu. Ostatnia paczka. Lecimy. Fans Favorite Diaz, World Cup Fabio, Titan Rüdiger, Nunes, Alaba i Wojo na bazówce. Także to by było na tyle. Mega fajny unboxing. Zajebiste karty wpadły. Fajne limitki. Najciekawsza Golden Baller Wirtz. Dobra, to by było na tyle. Na razie subskrybujcie tutaj, lajkujcie. Oczekujcie następnych filmów. Na razie.